Doładowanie z moim kodem tynayt na casehug daje Wam dziesięć procent bonusu do doładowania, dwie darmowe skrzynki i jeden udział w giveawayu, a każde sto złotych wydane na stronie daje Wam złotówkę cashbacku, można go wypłacić od ośmiu złotych. A codziennie możecie odbierać darmowe skrzyneczki zależne od Waszego poziomu. <laughs> Siemano mordy, ja jestem Tyna, a to kolejny odcinek na moim kanale z Casehuga. Widzowie, witam Was bardzo serdecznie. Przypominam, dwadzieścia procent bonusu do każdego doładowania do końca stycznia, widzowie. I widzowie, ogólnie ten, tak y, przypominając moim kodem, kto wpłaca, kto wpłaca, ma do wygrania normalnie giveaway na Akacza. Normalnie bardzo ładny, dziewięć dyszek za niego, osiem złotych minimalnej wpłaty i przy wpłacaniu z moim kodem, widzowie, jak podeślecie mi wpłatę oczywiście, możecie zgarnąć w konkursie na tikety tą oto koskę. W lutym będziemy końc-, ten ostatniego dnia lutego będziemy losować. Tak sobie ujebałam, żeby dać Wam czas trochę na te wpłaty, żebyście mieli chwilę, mieli okazję, dwa miesiące, więc wy-, wystarczy chyba, mi się, tak mi się wydaje, żeby też nie czekać na to losowanie. Więc zapraszam serdecznie, możecie zgarnąć tą oto koskę. A my dzisiaj, widzowie, lecimy na batelki, testujemy sobie żółte skrzyneczki. Jeszcze tego nie było, więc lecimy dalej z kolorami, widzowie, po prostu. Damy sobie cenę minusową. Uznajemy, że takie brązowo-żółte też są. To też jest żółty. Tu jest żółty Candy Drop. Ten jest żółciak. Ten, tu jakaś rybka śmieszna, też żółciak. P dziewięćdziesiąt żółciak. Duck, lak, normalnie dajemy sobie oponenta. Tego jakiegoś damy, tu już zielone, to jest żółty za jedenaście, to ja bym podciągnęła pod pomarańczówkę już trochę. Damy sobie Bullet Queena, też jest żółty, tu mamy poker, poker, poker. Flasha możemy dać, mamy osiemdziesiąt złotych już. I wydaje mi się, że taki czempion na ostatnią batelkę i tak dużo różnych skrzyneczek jest wys-, chyba na trzech, na standardówkę i lecimy z koksem, widzowie, no. Nie, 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 nie ten, nie, nie chcemy powiadomień, widzowie, nie chcemy powiadomień. Z Casehuga, no. Dajcie, dajcie. O, oponent do nas przyszedł, Lukas jakiś przyszedł, dobrze, zapraszamy pana Lukasa i lecimy z koksem. Dobra, dobra, na razie jesteśmy na prowadzeniu groszówkami, dobrze. O, bot przeszedł dalej. No kurde, no jeszcze więcej mu dajcie, jeszcze więcej. Ale tu się dużo jeszcze może pozmieniać, widzowie, tak naprawdę. Jakby tu underdog siadł na razie, jakby tyle skrzynek zostało. Dobra, dobra, widzowie. Coś mi normalnie sucho w gardle, ale dajemy radę. Muszę trochę przeznaczyć gardło na yy, gadaninę do was. Trzeba do was gadać. Nie, nie zostawię was tak beztrosko samych normalnie, ja nie wiem.
Dobra, dobra, lecimy. Odbitka lekka, ale ciężko będzie dogonić oponenta. Kurde no. Dwie dyszki przewagi, jakby tu coś mocnego mogło posypać. No, dajcie coś, dajcie coś, kurde, temu jeszcze za dziewięć, no nie. Kurde no. O, o, odbitka, odbitka. Ale czy to nam da jakieś prowadzenie? Mamy to! M P dziewięć, normalnie za pięć dyszek, za pięć dyszek, ładnie, ładnie. On miał Well-Worn, a ja miałam, kurde. Bardzo ładnie, bardzo dobra koska normalnie by była zgarnięta. dwieście dwadzieścia sześć złotych, widzowie. sto dwadzieścia sześć złotych tak naprawdę profitu, więc lecimy dalej testować. Widzowie, nie ma to tamto. Próbujemy dalej, damy sobie minimalnie. Na czym skończyliśmy? Poker, Champion chyba był. Dobra, lecimy z Championem. Tu mamy Kinguina. Explosion. Dobra, uznajmy, że to też. Nie będziemy chyba serii pomarańczowej robić, tak mi się wydaje, więc spróbujemy tak jakoś. O, i tyle na pięć skrzyneczek. Na dwóch graczy tym razem może zobaczymy. Sobie zobaczymy, zobaczymy, bo tu są już lecą droższe skrzyneczki, więc no, dajemy sobie bota, mamy pokera i lecimy z koksem. Dawać, dawać. O kurde, poleciał tym akaczem normalnie. Mm. Ciężko będzie dogonić. Jeszcze trzy skrzynki, widzowie, jeszcze trzy. Tu nam słabo wszystkim poleciało. To słaba skrzynka jakaś była akurat. Kurde, no chłop się odbija mocno, stuwa przewagi. Czy my to ugramy? Totalnie nie! Kurde, no słabo, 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 słabo. Pierwsza była lepsza. Pierwsze zawsze najlepsze, więc tak to było. I próbujemy sobie znowu. Ja bym, widzowie, potestujemy sobie te tańsze. Tu kaczkową weźmiemy P dziewięćdziesiąt, D A G. Tego damy trochę, tak pomijamy troszkę. Tu Bullet Queen może. Ten Champion. Championsa, Kinguina damy sobie. Tego. Tych dwa i na tym chyba zostaniemy na trzech i ja bym dała, tym razem lecimy na underdoga na trzech. Tak to spróbujemy zrobić. Dajemy sobie boty, mamy bułę i Jorgo, albo Jorgo, Jorgo. Nie znam się, nie umiem czytać, ale próbujemy, lecimy z koksem, widzowie. Dobra, będziemy walczyć z bułą jak na razie, bo buł, kurde, no buła wygrywa. Buła na razie zgarnia najwięcej, w sensie zgarnia najmniej, ale ma najlepiej w tym wszystkim tak naprawdę.
No, niech bóle coś poleci. Niech chłopakom coś tam poleci. Dobra, dobra. Jorgo przebił mnie akurat systemowo. Jeszcze, żeby była, ale jeszcze dużo skrzyneczek widzowie mam, więc może coś tu poleci, poleci. Dajcie, dajcie. O, wracamy na prowadzenie. Sorry widzowie, lekko się nie wyspałam dzisiaj. Kurde no, buła wraca. Dajcie coś bóle. Buła, halo. Jorgo jak leci normalnie, patrzcie, z tym, z funduszem. Kurde, malutko, malutko przewagi. Czy my to zgarniamy? Pięć stów! Widzowie, od pięciu stów już praktycznie kosa się zaczyna, więc zrobiliśmy kosę tak naprawdę, no. Najlepiej, Boże, tak do ostatniej skrzynki nie wiadomo co to było. Jakie ładne te w ogóle skineczki wyszły, patrzcie, e, e, Akacza Empresa. Bardzo dobry Bloodsport. Sprzedajemy sobie wszystko na razie, tak mi się wydaje. I testujemy sobie dalej. Polecimy może z jakimiś droższymi jeszcze. Jeszcze droższe, skoro ugraliśmy takie battle, to można, można polecieć, widzowie, tak mi się wydaje. Damy sobie gdzieś tu, możemy smo-, smok. Tu się chyba zatrzymaliśmy. Rubika, kostkę Rubika, widzowie, układaliście kiedyś? Bo ja tak, miałam okazję. Damy sobie procentówek chyba nie, damy sobie Kinguina za stówkę i chyba na tym zostaniemy. Na dwóch graczy klasycznie polecimy. Da, mamy sobie bota Daka. Dobra, lecimy, lecimy na grubo, na grubo z nim, nie ma, bez pierdzielenia, dajcie, dajcie coś. Dobra, jest dobrze, na, na razie jest okej. Jest okej, popi-, kurde, odbitkę chłopaczyna ma, ale nie aż tak. Dobra, pompeczkę mamy dobrą. Żeby się nie odbił, żeby się nie odbił. Dobra, nakle-, te, nie naklejeczki, zawieszki, zawieszki. Zawieszki są git. I mamy to! Ładnie, ładnie, ładny profit, widzowie. Łatwy profit tak naprawdę. Dwie stówki profitu, bardzo dobrze, doskonale. Lecimy chyba dalej, tak mi się wydaje. Bardzo ładne skrzyneczki nam się tu sypią tak naprawdę. Lecimy, lecimy, lecimy. Trochę sobie przeskipujemy skrzyneczek. Tu, tu zostaliśmy. Ja bym tego... No nie, to nie było zamierzone, widzowie. Nie było zamierzone. Chciałam tego dać. I może tego konika damy, widzowie. dwieście pięćdziesiąt złotych, tak o, na czterech. I dajmy underdoga. Zobaczymy, czy tu da się coś ugrać z tego. Dajmy sobie boty. Nitro, Isamu i Stevie. Dobra, no kurde, poleciało nam za dużo.
Ale tu dużo, kurde, dwa koła w puli, widzowie, było. Ej, powtarzamy to, tylko na innym trybie. Robimy taką samą bitwę, widzowie. Bo ona wcale tak naprawdę nie kosztuje jakoś dużo w porównaniu do tego, co można zgarnąć. Więc ja bym wzięła tak... O, teraz spróbujemy. dwieście pięćdziesiąt złotych kosztuje ta batla, widzowie, więc to jest tak, wiecie, jak ugracie już trochę, to to już wcale nie jest tak źle. Dobra. Dobra, dobra. Kurde, no poker zgarnął. Patrzcie, to tam był taki fart. Tak był, taki był fart normalnie na tym, na tej batli. Prawie dwa koła było do wygrania. Szok, widzowie, i niedowierzanie. Ja nie wierzę, tak szczerze mówiąc. Widzę trzy niebieskie jeże, a mi się wydaje, że to by było na tyle. Zrobiliśmy porządny test, dobre dropy były, tak mi się wydaje. Sami ocencie, piszcie w komentarzach, subskrybujcie, lajkujcie, a my widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, siemano!